Od wielu lat mieszkańcy Złotnik Lubańskich apelowali do władz gminy, że zabytkowy ratusz w centrum wsi zagraża ich życiu. Obiekt jest w katastrofalnym stanie. Wczoraj część budynku runęła.
Wszystko leci. W nocy tak samo dzisiaj leciało. Z góry. To straż była wczoraj, nie? To zrobili, nie? To popcinali, popcinali, pozabierali to, nie? Zwaliło to. A dzisiaj w nocy jeszcze raz waliło się to.
To jest tylko chwila, moment, w zależności też od aury. Jeżeli będzie sprzyjająca ku temu, no to ja myślę, że zawali się reszta budynku.
W zeszłym roku zginął tu człowiek, a kilkanaście metrów od budynku znajduje się przystanek autobusowy.
Nawet na mój samochód ostatnio spadły dachówki. Dzieci jest tutaj na wiosce dużo i zawsze tutaj się bawią. Jeżdżą rowerami, to grozi im katastrofą normalnie.
Problem w tym, że budynek jest własnością prywatną, a kilka lat temu został wpisany do rejestru zabytków. I choć właściciel chce przekazać dawny ratusz gminie, ta nie ma pieniędzy i pomysłu, co z nim zrobić.
Nie mają pieniędzy, żeby zagospodarować, żeby wyremontować ten budynek, bo to są kwoty rzędu kilku milionów złotych. Obliczaliśmy już kiedyś, że samo zrównanie z ziemią budynku to jest prawie 1 000 000 złotych.
Kto to weźmie, proszę pani, to już rudera. To już wszystko już poniszczone, to jedynie, żeby rozebrać pioruny i już.
Byłoby bezpieczniej?
No pewno.
Najlepiej to rozwalić i rozebrać i zrównać to z
W poniedziałek zaplanowana jest wizyta konserwatora, który zdecyduje o dalszym losie zabytku.